Promujemy się w Ogrodzieńcu, dlatego że w ciągu dwóch dni, w ciągu weekendu przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Dla nas jest to bardzo ważne, że nie docieramy tylko do mieszkańców jednego miasta, tylko docieramy do mieszkańców całej Polski. Dzisiaj mieliśmy gości od Przemyśla, Szczecina, Kołobrzeg, Warszawa, oczywiście miasta śląskie. To świetna idea, żeby się promować w takim miejscu, gdzie generuje się ruch turystyczny i to są na pewno ludzie, którzy kochają turystykę i na pewno, mam nadzieję, przyjadą do nas do Zabrza.
W Zabrzu odnajduję to wszystko, co charakterystyczne jest dla Śląska, wiele aspektów związanych z historią tego regionu. To, co było istotne, bardzo ważne nie tylko dla regionu Śląska, ale także i dla Polski. To wszystko, co jest także związane z kulturą, z tradycją, ze smakami. I dla mnie, jako dla mieszkańca Mazowsza, to, co jest inne, a czego nie odnajduję w Warszawie, no to zawsze za każdym razem, kiedy przyjeżdżam właśnie do Zabrza, to dane jest mi to odnaleźć, odkryć i na nowo się zachwycić.
Bardzo się cieszę, że Zabrze przyjeżdża do Ogrodzieńca. Współpraca samorządowa to bardzo ważna inicjatywa dla, zarówno dla Zabrza, jak i dla Ogrodzieńca. Niezmiernie mnie cieszy to, że w tym roku Zabrze postanowiło wystawić e, e, sztukę teatralną Zemsta. dwadzieścia lat temu tutaj właśnie w tym miejscu Andrzej Wajda nakręcił filmową Zemstę, czyli mamy taką równą rocznicę, kiedy się u nas kręciła Zemsta, a Państwo w Zabrzu tą Zemstę macie na, na co dzień, więc tym bardziej cieszę się, że możemy ze sobą współpracować i zapraszam cały czas, abyście mogli promować Zabrze w Ogrodzieńcu.
Ogrodzieniec, przepiękne, magiczne miejsce i w to magiczne miejsce wpisana kolejna magia, czyli teatr, czyli nasze przedstawienie Zemsta Aleksandra Fredry. Wiecznie żywa, to jest klasyka literatury i cieszymy się, że tutaj w ten dzień, właściwie w te dni, kiedy miasto promuje się w tym wspaniałym miejscu, my również możemy się wpisać z naszym Teatrem Nowym, z którego jesteśmy po prostu dumni, nie tylko my, aktorzy i artyści i ekipa teatru, ale i mam nadzieję, jestem przekonany co do tego, że widzowie również cieszą się, że ten teatr jest i że jest piękny i wspaniały i że coraz lepszy.
Zabrze w sercu Śląska, ale Zabrze też wszędzie tam, gdzie są turyści, gdzie można promować nasze wartości. Promujemy Zabrze nie tylko przez nasz sport, przez kopalnię Guido, turystykę postindustrialną, ale również przez kulturę, przez teatr. Dziś mieliśmy okazję zobaczyć fantastyczny spektakl teatralny, dziś Zemsta w wykonaniu najwspanialszych aktorów zabrzańskich. Tak więc wszędzie tam, gdzie ludzie, wszędzie tam, gdzie piękno, tam na pewno przychodzimy z Zabrzem.